W dzisiejszym wideo zestawienie moich pięciu ulubionych whisky typu single malt, whisky bez deklaracji wieku. Natomiast tym razem będą to whisky z Anglii. Myślę, że takie zestawienie może Wam się spodobać. Zapraszam. Cześć! Z tej strony Władysław Poremski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, plan na dzisiejsze wideo był nieco inny, ale jak zapewne słyszycie, jestem lekko przeziębiony, więc tutaj degustacja nie miałaby najmniejszego sensu, bo niewiele mógłbym czy wywąchać, czy posmakować. Natomiast zgodnie z obietnicą, którą Wam kiedyś tam wcześniej złożyłem, chcę zrobić wideo na temat moich pięciu ulubionych whisky typu single malt bez deklaracji wieku. Z tą różnicą, że miały być to whisky ze świata, czyli z krajów poza Szkocji, ale stwierdziłem, że skupię się dzisiaj na Anglii. Z tego względu, że tutaj właśnie mieszkam, mam dostęp do różnych destylarni, do ich wypustów, do ich whisky. I na tych whisky dzisiaj chcę się skupić, więc pokażę Wam moje 5 ulubionych whisky z angielskich destylarni. Będą to oczywiście whisky typu single malt, bez deklaracji wieku, jak już mówiłem. I zaczniemy sobie od najstarszej destylarni w tym zestawieniu. I na pierwszy rzut idzie destylarnia Cotswolds. Destylarnia z pięknego parku Cotswolds. Destylarnia, jak zapewne wiecie, powstała w 2014 roku, założona przez Amerykanina polskiego pochodzenia, o tym być może nie wiedzieliście, Daniela Shore. I w tym wypadku mówimy o whisky, która nazywa się The Founder's Choice. Whisky ta powstała, aby upamiętnić szkockiego biochemika Jima Swan, który tak naprawdę stoi za sukcesem destylarni Cotswolds. To on pomógł w wystartowaniu tej destylarni. I tutaj jego pomysłem, który wprowadzał w każdej destylarni, którą się opiekował, której pomagał stanąć na nogi, to był pomysł na beczki STR, czyli beczki Shaved, Toasted, Recharred. Jeżeli kiedykolwiek zobaczycie na etykiecie jakiejkolwiek whisky, whisky ze świata, bo to nie tylko Szkocja czy Anglia, jeżeli zobaczycie takie określenie beczki STR, to wiedzcie, że za tą destylarnią stoi czy stał Jim Swan. Niestety Jim zmarł w 2017 roku i właśnie aby upamiętnić jego osobę, Daniel Shore postanowił wypuścić tąże edycję. I w tym wypadku mamy whisky, która leżakowała w pełni, w 100% w tych właśnie beczkach STR po portugalskim czerwonym winie.
Whisky niebarwiona, niefiltrowana na zimno, 59,1% alkoholu. Naprawdę bardzo ciekawa whisky. Z tego, co kojarzę, to wszystkie te edycje The Founders Choice były butelkowane w wieku lat około 4. I ta młodość tak naprawdę tutaj w niczym nie przeszkadza. Jest to naprawdę bardzo fajna, ciekawa whisky, cały czas dostępna na rynku. Kolejna whisky to whisky ze destylarni Bimber. Destylarnia z Londynu. O tej destylarni chyba mówić nie muszę, czy nie muszę jej przedstawiać, gdyż większość z Was zapewne wie, że jest to destylarnia, która została założona przez Polaków i pomimo różnych zawirowań jest prowadzona przez Polaków i tak pewnie zostanie, bez dwóch zdań. Jest to destylarnia, która ma swój charakter i ma swoje miejsce na rynku, nazwijmy to w ten sposób. Tutaj można spekulować. Natomiast nie da się ukryć, że jest to destylarnia, która produkuje bardzo specyficzną whisky. Whisky, która ma swój, jak już mówiłem, charakter i whisky, która jak na swój młody wiek jest naprawdę bardzo ciekawa. Destylarnia od 2015 roku na rynku. W 2016 roku chyba zalali pierwsze beczki, więc mamy do czynienia z destylatami około 8-letnimi. No w tym wypadku na pewno będą to destylaty nieco młodsze. A mówimy tutaj o whisky, która została zabutelkowana na bardzo specjalną okazję. Był to Bimberfest, czyli pierwszy festiwal destylarni Bimber, który odbył się w Londynie w Melody Whisky Bar w 2022 roku. Jest to whisky, która była finiszowana w beczkach po sherry Amontillado. Moc 57,6% alkoholu. Oczywiście whisky niebarwiona, niefiltrowana, podobnie jak Cotswolds. Bardzo fajna whisky, młoda, ale z ogromnym charakterem i z ogromnym potencjałem. Bardzo no, wzbudziła moje ogromne zaciekawienie i zainteresowanie i jak widać idzie to całkiem nieźle. Kolejna destylarnia to The Lakes. Destylarnia tym razem z północy Anglii, z przepięknego regionu The Lakes District, The Lake District. Piękny region pełny jezior i lasów i w ogóle pięknie. Bunkry chyba też są, chociaż nie wiem, ale podejrzewam, że mogą być. Do morza kawałek, także W tym wypadku mamy whisky, która powstała w efekcie połączenia trzech różnych rodzajów beczek. Beczki po Oloroso, po Pedro Ximenez i beczki po czerwonym winie, czyli bardziej wytrawnej opcji. No i tutaj w tym wypadku, jeżeli chodzi o The Lakes, charakter destylatu, który produkują, jest bardzo ciekawy, gdyż dla mnie ten destylat przypomina coś takiego jak greckie ciastko baklawa. Maślane, orzechowe, tłuste. I to, opowiem Wam szczerze, w połączeniu z beczkami po sherry gra wręcz idealnie. W tym wypadku mamy 52% i jest to whisky niefiltrowana i niebarwiona karmelem, a jest to The Whisky Makers Reserve numer 5. O tej edycji konkretnie Wam mówię. Próbowałem czwórkę, próbowałem szóstkę i siódemkę, która jest teraz na rynku. I powiem Wam szczerze, ta piątka chyba dla mnie jest najciekawsza z tych wszystkich. No jest to druga butelka, no to też o czymś świadczy. To jest druga butelka, przez którą przechodzę, więc no tutaj dużo chyba mówić nie trzeba. Bardzo fajna, ciekawa whisky. Kolejna destylarnia. Przemieszczamy się na zachód Anglii, okolice granicy z Walią. Henstone. Henstone Distillery. I w tym wypadku mam do czynienia z whisky również młodą. I w tym wypadku konkretnie mówimy o whisky, która była finiszowana w beczkach po PX-ie. Piękne kolorki, jak no te w każdej z tych butelek. I mamy tutaj whisky, która została zabutelkowana w 46% alkoholu, bez filtracji, bez barwienia. To jest finish, moi drodzy. Whisky ciemna, bardzo ciemna. No, w wypadku Henstone mamy do czynienia tutaj z takim destylatem, który jest nieco ziołowy. I ta ziołowość w tym destylacie, no, robi naprawdę ogromną robotę. Bo ona w połączeniu właśnie z tą słodyczą beczek po PX-ie robi no, coś ciekawego, coś, co no, wzbudziło moją ogromną ciekawość. Dlatego też zakupiłem całą butelkę. Wcześniej próbowałem sampla. I przechodzimy teraz do kolejnej whisky, kolejnej angielskiej destylarni i whisky Wireworks, czyli White Peak Distillery. Destylarnia, która leży dosłownie godzinę jazdy ode mnie na północ. Destylarnia, która leży na terenie fajnego, malowniczego parku, który nazywa się Peak District. I w tym wypadku mamy do czynienia z whisky, która została przygotowana w bardzo ciekawy sposób. Sposób, który skradł moje serce, dlatego że jest to whisky, która była finiszowana w beczkach po stoucie.
Jest to druga edycja Necessary Evil Finish i w tym wypadku mamy do czynienia z whisky, która została zabutelkowana w mocy 51,3% alkoholu. Jest to jedyna whisky z tego całego zestawienia, która jest lekko torfowa. Leżakowana w beczkach po bourbonie, finiszowana w beczkach po stoucie. A taka ciekawostka, te beczki po stoucie wcześniej były zalane winem Pedro Ximenez. Czyli od początku produkcji beczka była zalana winem Pedro Ximenez. Wino zostało wylane, do tej beczki został zalany stout, stout został wylany i do tej beczki potem został zalany destylat, który wcześniej leżakował w beczce po bourbonie. Oczywiście whisky niefiltrowana, niebarwiona karmelem. Whisky, która, jak już mówiłem, skradła moje serce, gdyż lubię stout, a browar, który tak naprawdę tutaj pomógł w tym wypadku, który pomógł w dokonaniu tego eksperymentu, to browar, który leży niedaleko destylarni, także tutaj kooperacja była dość prosta tak naprawdę. Więc moi drodzy, tak wygląda zestawienie moich 5 ulubionych whisky bez deklaracji wieku, whisky single malt, które zostały wyprodukowane w Anglii, czyli angielskich whisky. O niektórych z tych whisky na kanale już było, bo Cotswolds był na kanale, Lakes był na kanale i Henson był na kanale. Więc jeżeli chcecie zobaczyć sobie pełną degustację, to zapraszam do tych odcinków. A jeżeli chcielibyście zobaczyć degustację pozostałych dwóch, napiszcie mi w komentarzu pod filmem. Także moi drodzy, tak wygląda zestawienie angielskich whisky, a kolejne wideo, które pojawi się właśnie w tej kategorii pięciu ulubionych whisky bez deklaracji wieku, będą to już whisky z całego świata. Nie będę nic mówił, nie uchylę rąbka tajemnicy, tak? Musicie, moi drodzy, wytrwale czekać. Bardzo Wam dziękuję za to, że ten czas spędziliście dzisiaj ze mną. Dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, za lajki, za to, że pomagacie mi w rozwijaniu tego kanału. Pamiętajcie, kochani, jeżeli mieliście możliwość próbować którejkolwiek z tych whisky, napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze odczucia. A ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.